Zobaczcie tylko, weszła jakaś nowa aktualizacja do tej gry i ten ziomeczek wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Ja sobie od razu kliknę tryb hard, żeby mieć o wiele, wiele ciężej, o wiele, wiele trudniej i zobaczymy, czy uda mi się w ogóle to przejść, czy damy radę. Ktoś tu w ogóle napisał, ja zrobiłem źle zadanie, jestem największym nobem, no nie, 1 plus 1 napisałem 3, przecież tak nie jest. No nie, wyje alarm, ja muszę stąd szybko uciekać, a wy, moi kochani widzowie, pamiętajcie, żeby koniecznie kliknąć już teraz subika na tym kanale, klikajcie na dole. Nowe odcinki z Robloxa są codziennie, pamiętajcie, że jeśli dzisiaj zamówicie też coś z michushop.pl, macie pierwszą linię w opisie na dole, to dostaniecie koszuleczkę i opaseczkę gratis. Także pamiętajcie, żeby koniecznie z tego korzystać, bo to tylko dzisiaj, a ja muszę szybko uciec. Zobaczcie, jego zęby widać, jego straszną szczękę, jakiego on ma wielkiego garba w ogóle. Co się z nim stało? On poprzednią chyba nie miał okularów, ani takiej muszki. Zobaczymy, bo pewnie dzisiaj spotkamy jakiegoś turbo specjalnego koksa bossa, którego prawdopodobnie będziemy musieli też pokonać. Mam nadzieję, że bez żadnych problemów damy mu <laughs> radę, że nie będzie on stawiał większego oporu, no bo to wtedy może być dużo, dużo cięższe. No i jednocześnie będziemy musieli dzisiaj, widzowie, pobić rekord w przejściu tej gierki. Mam nadzieję, że mi się to uda, chociaż no nie wiem, jak będziemy chcieli pokonać może tego superanckiego, szybkiego bossa, co on w ogóle ma na głowie, na czole. Jakiś dziwny ziomek, dziwne czoło, co on tam ma, nie wiem, ale też jest, nie wiem, wszystko bardzo straszne. Tutaj mamy jakieś kolce, musimy je też ominąć, dobra, okej. Musimy poklikać sobie te przyciski, czyli bez żadnych problemów po prostu sobie przeskoczymy tutaj. Zapewne wtedy odpalimy te drzwi, widzę, okej, na końcu są drzwi, które musimy sobie po prostu włączyć. O nie, ja wpadłem tutaj do środka, ale może to i dobrze, bo wtedy szybciej się, chociaż chyba się wolniej pojawimy, bo się bardzo długo respiłem, więc zrobiłem bardzo źle, ale i tak myślę, że bez problemu zdobędziemy topkę. <laughs> Haha. Tylko musimy się teraz pospieszyć, nie dać się nikomu złapać i po prostu przeskakiwać te przeszkody. Ej, ona mnie prawie zepchała, widzieliście to? Ja ją zepchałem, no nie! <laughs> Haha. Padła na dół, nie ma jej tutaj. O nie, ale ona musi być zła. Ja bym był bardzo zły, jakby ktoś mnie w końcówce tak zepchnął na dół. Znajdź dwa przyciski mocy, już dawno znalazłem. Co wy ode mnie chcecie i co wy ode mnie wymagacie. Zobaczcie, ej, ona się tu właśnie zrespiła. No nie, i teraz będzie te najgorsze, najtrudniejsze lasery. Je trzeba będzie przejść, ominąć te dziwne tutaj rzeczy, wkładki, okej, dobra. Damy radę teraz wycelować tutaj w sam środek. Wycelujmy, wycelujmy. Let's go, ej, co jest grane? Po raz pierwszy mi się chyba udało to ogarnąć za pierwszym razem. Także jestem z siebie dumny, w ogóle wleciałem do miejsca, do którego na pewno wcześniej nie powinienem wchodzić. I dobra, pamiętam to, to jest biblioteka, są tu jakieś dziwne książki i tu jest sekretne przejście. Tylko ja już tego bossa pokonałem. Zobaczę, czy on tutaj będzie znowu. Jeśli to znowu będzie ten sam boss, to bez sensu z nim walczyć, bo po co? No, ja nie potrzebuję takiego słabego bossa, którego ostatnio w sumie pokonałem, ale no dobra, w sumie to się z nim trochę męczyłem, nieważne. Ale dobra, lecimy tu, lecimy tu, okej. Jest boss, jest boss, let's go, zobaczcie, <laughs> haha, mamy go. Zobaczymy, czy będziesz taki cwaniak teraz. Co, nie boję się ciebie, nie boję się ciebie, nie boję się ciebie. Ej, jak on się do mnie szybko zbliża, zobaczcie.
Co on robi? Pali mnie ogniem, spalił mnie, że co? O nie, ten boss jest turbo, turbo, bardziej dużo trudniejszy. Chyba dobrze to powiedziałem, dobra. Próbujemy sobie wejść jeszcze raz do jego groty. Mam nadzieję, że teraz mi się uda. Jeśli nie, to nie ma w ogóle żadnego sensu z nim walczyć. On jest tak silny, jest tak ciężki do pokonania. Ja w sumie nie pamiętam, jak ja to ostatnio zrobiłem. Wiem, że miałem na niego jakiś tam sposób swój, ale może teraz to nie być wcale takie turbo łatwe, tylko może być to turbo, turbo trudne. Więc nie wiem, dobra, zobaczymy. Próbujemy jeszcze raz. Let's go, let's go. Dawaj, dawaj, bossie, nie boję się ciebie. Będziemy się go trzymać bardzo daleko. Mam nadzieję, że ja tylko nie wypadnę z tej mapy, bo wiem, że mogę stąd na pewno wypaść, a wolałbym nie wypaść z tej mapy, bo może mi się stać wtedy coś turbo bardzo złego. Ej, patrzcie, spróbuję go ominąć, zobaczę. O nie, to był głupi pomysł, to był głupi pomysł, szybko uciekamy. Gdzie on jest? Spalił mnie, jak szybko mnie spalił w ogóle. Dobra, nie ma co tracić na niego czasu. Ostatnio udało mi się go pokonać, więc jeśli chcecie, to sprawdźcie sobie tamten odcinek, w którym bez problemu go pokonaliśmy. Zobaczycie, co wtedy dostałem z tamtego odcinka. A ja lecę teraz tutaj dalej, bo musimy zdobyć przecież ten rekord. Dobra, lecimy tu, hops. I deska mi się połamała. Ho, ho, ho. To było bardzo niebezpieczne. I mamy tutaj pierwszą boślicę, <laughs> bo to jest kobieta, zobaczcie, ona to jest jego żona. No nie, o nie, o nie, o nie, zostaw mnie w spokoju. Ona jest Lorisa. Ona się nazywa Lorisa, właśnie, dopiero teraz to odkryłem. Jest bibliotekarką, ale ona ma pępek jakiś duży, taki czarny i żółte, straszne zęby, chyba ich nie myje, nie wiem dlaczego. Powinnaś dbać o siebie bardziej. Ej, ja widzę jej wielki bebzon, zobaczcie. Dobra, na szczęście ją pokonaliśmy, ale to było mega ciężkie. Dobra, Lorisa, nie bierz tego do siebie, bo ja cię bardzo lubię. Ej, go, chwila, czemu to się nie chce otworzyć? Okej, dobra, teraz się udało. I musimy zbierać te rurki. Pokażę wam pro tipa, jak możecie to zrobić szybciej. Zobaczcie, bierzemy sobie jedną rurkę, nie, kładziemy ją tutaj, nie musimy wcale brać tych wszystkich rurek, zobaczcie. I bierzemy ją kolejną i przekładamy tutaj, okej. Let's go, lecimy dalej, bierzemy sobie kolejną rurkę i lecimy teraz tutaj z tą rurą i biegniemy, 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 tak jest, let's go. Kładziemy sobie rureczkę, elegancko, bierzemy sobie ją znowu, to sobie przeskoczymy bez żadnych problemów i zobaczcie, poradziliśmy sobie z jedną rurką, oszczędziliśmy na tym masę czasu. Przez to jesteśmy w stanie naprawdę pobić jakiś fajny rekord. Lecimy teraz szybko na dół, bo musimy go zdobyć, proszę, proszę, ja chcę się na bardzo, bardzo szybko pojawić, bo wierzę w to, że uda nam się go zrobić bez problemu. Oczywiście ten rekord mam na myśli. Jeśli nie, to sobie na pewno to powtórzymy, kupując sobie jakieś, nie wiem, szybko turbo kokszące bieganie, <laughs> żeby nikt mnie nie mógł dogonić w tej grze, żebyśmy my byli <laughs> pierwsi i żebyśmy to pokonali turbo, turbo szybko. Dobra, na razie tego nie potrzebujemy. O nie, tutaj są te trudne ołóweczki. Ja je pamiętam, z nimi był chyba największy problem wcześniej. No, jeszcze nie mogę wpaść do tej wody, bo wtedy się pojawia, no nie, widzieliście, co ja zrobiłem? No nie! Za nisko skoczyłem przy samym końcu, za szybko się wybiłem i musimy teraz powtarzać to, dobra. Musimy się pospieszyć, bo inaczej nie wiem, czy uda mi się w ogóle to przejść. A bardzo bym oczywiście chciał. Dobra, znowu to miejsce, znowu to miejsce, let's go, let's go, no Co jest grane? Jak to przeskoczyć? Ej, to jest za długie jakieś. Czy to jest takie samo jak tam? Nie, to jest dłuższe. Ej, chwila. Czyli tam jest dosłownie na milimetry, chyba, tak mi się wydaje. Okej, dobra, szybko się zbierzemy tutaj. Miniemy teraz to hops, okej, dobra. Myślę, że teraz sobie poradzę. Wydaje mi się, że mam ogarnięte już to skakanie. Hops, o tak jest. Teraz zrobiliśmy to bez problemu. Hops! I let's go, let's go, hops, hops! Nie, tak jest, ledwo co znowu? Co tu się w ogóle stało? Dobra, nie, kulka, kulka, wielka kulka mocy. Dobra, szybko, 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 szybko. Okej, dobra, stoimy dalej. Nie, teraz sobie tutaj postoimy. Let's go, let's go, szybko, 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 szybko. Dobra, udało mi się. Teraz są te ołówki. One też są ciężkie, tak mi się wydaje. Przynajmniej, że ostatnio się z nimi męczyłem, a teraz zrobiłem to bez problemu, nie wiem. Bardzo to było dziwne. Raz jest łatwo, a raz jest turbo ciężko. Albo ja jestem po prostu słaby w takich niektórych zadaniach. Nieważne, musimy teraz lecieć jak najszybciej dalej, żeby odkryć tego finalnego bossa. Ej, rzeczywiście jest tutaj dużo, dużo trudniej. Zobaczcie, jakie są tutaj przeszkody. Aż tak się zapatrzyłem w tą przeszkodę, że zapomniałem, że mam podskoczyć i wpadłem do lawy. <laughs> Dobra, okej, jesteśmy. Zobaczcie, tam jest wielka kulka złej mocy, którą my musimy ominąć, ale ja się wcale jej nie boję, zobaczcie. Skaczemy tak, jakby tych kulek w ogóle nie było, bo wiem, że jesteśmy tak superanccy w to, że przejdziemy sobie, widzowie, tu razem z waszą pomocą. Mam nadzieję, że już w ogóle zostawiliście łapeczkę w górę, bo to mi bardzo pomaga. Dobra, let's go, zobaczcie. I przeszliśmy bez większego problemu. Tu będzie teraz ten boss, taki jest. Czyli będzie rekord prawdopodobnie. Widzowie, zobaczcie. Wydaje mi się, że pobiliśmy jakiś rekord, tylko musimy jak najszybciej podlecieć po ten puchar i tym pucharem będziemy strzelać do tamtego ziomeczka. Tak jest, odbierzemy sobie puchar, ja pamiętam to. Mega robocie, ty jesteś taki słaby. Chyba, że cię poprawili w tej... Ej, on ma jakieś takie kolce, zobaczcie. Co jest grane? On jest chyba serio poprawiony jakiś. Zobaczcie, co się dzieje. Robot, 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 szybko uciekajmy! Uciekajmy! O nie, on skacze, jakieś dziwne moce będzie wydawał. Co on teraz zrobił? Ej, w sumie nie wiem, to nic mi nie zabrało życia. Ani nie wiem, no ja się go po prostu nie boję na razie. O nie, znowu strzela, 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 strzela! Szybko uciekamy, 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 uciekamy. Dobra, zrobiliśmy to. Jest, let's go, on został pokonany. Szybko teraz lecimy tam, żeby zdobyć jak największy czas. Puść mnie, puść mnie, puść mnie. Ej, co jest grane? Zobaczcie. Mogłem sobie to przejść nawet bez klikania tamtej rzeczy. Ale super, dobra, szybko musimy teraz wsiąść do tego automobilu, naszego samochodzika eleganckiego i zobaczyć, jak szybko uda nam się tam dojechać. Ej, wydaje mi się, że ja bym szybciej sobie biegł ogólnie, niż to tym autkiem jest jechane. Nie, no może jednak nie, dobra. Wolę sobie posiedzieć w tym aucie. Na spokojnie, za chwilę pojawimy się na tamtej mapie. Dojedziemy do samego końca i zobaczymy, czy udało nam się pobić w ogóle rekord. Ile punktów też zdobyliśmy? Mam nadzieję, że dużo. <laughs> Dobra, let's go, zobaczcie, już wystartowaliśmy. Lecimy, czy będziemy mieli najlepszy czas? 9 sekund chyba będziemy mieli. 90 sekund. Jest, let's go, zobaczcie, jaki dobry. Na hardzie mieliśmy najlepszy czas o 1/3 niż ten gościu. Nawet mieliśmy lepszy czas na hardzie niż jest rekord na trybie łatwym, więc jesteśmy naprawdę niezwyciężeni. Nikt nie ma ze mną żadnych szans. Jesteśmy najlepsi, widzowie. Mam nadzieję, że wy już zostawiliście subika na tym kanale. Ja się jeszcze przenoszę tutaj, nie wiem w sumie po co. Zobaczymy, czy jest mój rekord. No nie, ktoś już mnie przebił. Czyli my będziemy musieli pobić ten rekord jeszcze raz. Haha, mam nadzieję, że damy sobie radę bez problemu. A wy pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić subika. Nowe odcinki są codziennie. Pamiętajcie o promocji, dodajemy koszuleczkę i opaseczkę do każdego zamówienia na michushop.pl. I widzimy się jutro. Siemaneczko, pa pa!